Przyjaźń. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat właśnie przyjaźni. Przyjaciel, przyjaciółka, bez nich trudno iść przez życie, iść przez życie bez wsparcia tego czy tej, któremu się ufa. Przyjaciel czy przyjaciółka to tak jak brat czy siostra, ale którego żeśmy sami wybrali, wybraliśmy się nawzajem. I to, co tworzy przyjaźń, to przede wszystkim wzajemne zaufanie. I jest to wyzwanie przede wszystkim z mojej strony, ażeby tego zaufania w jakiś sposób nie zawieść mojego przyjaciela czy mojej przyjaciółki, na przykład mówiąc innym osobom to, co powiedzieliśmy sobie w cztery oczy. Zaufanie jest, wzajemne zaufanie jest podstawą udanej, dobrej przyjaźni, która trwa nie tylko w młodości, ale również y, potem trwa przez kolejne lata także dorosłego, już samodzielnego życia. I mówiąc o przyjaźni, chciałbym też jeszcze jedną rzecz dodać. Kiedy myślimy o swoim przyszłym mężu, dziewczyny, czy żonie, chłopacy, kiedy myślimy o założeniu rodziny, myślmy też o tym, ażeby ta nasza druga połowa była też naszym przyjacielem, naszą przyjaciółką. Jeśli mój małżonek jest moim przyjacielem, jest moją przyjaciółką, to wtedy rzeczywiście jest to gwarancja tego, że to małżeństwo będzie udane, szczęśliwie, szczęśliwe, że pozostaniemy razem aż do tego momentu, kiedy Pan powoła nas do siebie. Szukajmy więc dobrych przyjaciół i przyjaciółek. Pozwólmy się znaleźć innym jako dobry przyjaciel czy przyjaciółka. Niech przyjaźń będzie jedną z największych radości naszego życia.